Siema, witam, kolejny odcinek z G cztery. Dobra, zaczynamy grubo od konkursu. Proszę Państwa, koska do wygrania, e, żeby wziąć udział, kod Rafikos wpłacasz, nagrywasz, wysyłasz mi, masz tikety. Taka koska, oczywiście dla osób pełnoletnich, e, stronka jest, no, różne metody płatności, e, gratisiki w postaci klejnotów i dla widzów, którzy subskrybują, oglądają, komentują, e, oczywiście rozdaję skinki z odcinków z G cztery. E, no i co, i to, i tak walnęliśmy sobie na starcie płynnie. Co byśmy chcieli? Dobra, od-, zaczniemy od otworzenia skrzyni expowej, diamentowej. Zostały mi jeszcze dwa, e, więc dobra, otwieramy, bez przedłużania, proszę cię. No Wildfire, czemu? Kurczę, no może ta ostatnia jakoś tak będzie. No dużo tych Wildfire'ów było z tej diamentowej. To i tak jest <laughs> bardzo fajnie, no jak za to, że można powiedzieć, że za friko dostajesz, to, to fajna rzecz, tak czy siak. No ale zawsze jest chrapka na więcej. Do, o, nowość? Sangal? Nowe partnerskie? Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Idziemy to zobaczyć szybko. Nie, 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 nie. Patrz. Tight Team. P P L, Kinguin, Sangal, patrz, normalnie. Ale to może innym razem je sobie otworzymy? Zrobimy odcinek, wiesz, na zasadzie otwieramy nowe skrzynki. Albo robimy to dzisiaj? Dobra, robimy to dzisiaj. <laughs> Więc lecimy po kolei. S C. Jakie skinki? Takie o różne skineczki. No, natomiast wracając, tu mamy ten konkurs na kosę. Eee, w tym miesiącu, w kolejnym może też sobie zrobimy na koskę, tak mi się wydaje. O, Kiss and Love, prześliczny skin. Znaczy takie anime klimaty. No, zdarzyło się kilka obejrzeć w życiu, nie będę też tutaj, wiesz. Ale powiem wam, że wiecie, jak się było młodym, to anime, coś tam <laughs> X D. No ale no, na stare lata człowiek obejrzył, o, obejrzył? No właśnie, widać. Widać, jak już ten się obejrzy anime, to język też już podupada. Natomiast wracając do meritum, no to spoko są, nie? <laughs> Niektóre mają fajne historie. Znaczy, no przynajmniej te, co oglądałem, były spoko. Ja, a jakie oglądałem? No już ci odpowiadam. Attack on Titan, Małpi Biznes, e, Edge Runners, to chyba też jest jako anime, albo nie, nie wiem. E, załóżmy, że tak. Ej, i Solo Leveling. Trzy tylko? Wydaje mi się, że jest szansa, że jest jeszcze jakiś jeden czwarty. A może jednak nie? I to naprawdę trzy tylko? Lol. No to jednak nie tak dużo wcale, dobra. To jednak Kif to anime. Dobra, Kinguin, lecimy. Wracając, widzisz, ja tak krążę my myślami, wątkami, ale to dlatego, że jest późno. Jest późno i nie ukrywam, że wiesz, już tak jeszcze spałem z pięć godzin dzisiaj od rana, żebym musiał do roboty, stary, w cieple. No w sumie od, no, jeszcze z rana nie było aż tak, aż tak ten, ale potem już gorzej. I wiesz, coś, możliwe, że coś w mózgu się po prostu już przestawiło, nie? Jakiś tam udar czy coś. No, bywa i tak. Dobra, no tutaj jeden skin był całkiem przyjemny. Lecimy P P L-ki, ale <laughs> wracając, to teraz też jest, jest koska, może w następnym też będzie koska. No, to, to jest spoko sprawa, bo wiesz, jak wpłacasz sobie e, na G cztery, o, coś mi się zjeb- zepsuło w drukarce, fajnie, spoko. No dobra, będę musiał to zweryfikować po odcinku. W drukarce trzy D oczywiście, o i tak, tak. Jak coś w... O, no i to mi się podoba. Jak coś sobie wpłacasz na G cztery, dawaj Sangala, to możesz nagrać, możesz wysłać i a nuż oprócz tego, że sobie otworzysz, to wiesz, zgarniesz koskę. <clears throat> Oj, to mi się podoba. Dobra, to było fajne. Jeszcze raz otworzymy. Decimator osiemdziesiąt. Dobra, Sangal póki co. Elegancko. Dobra. Viforit. Viforit. Takie, a nie inne skinki. Czarny piasek. Czarny piasek znowu. Ogólnie chcę sobie zdrukować taką lampkę. Ale coś, biały filament mi świruje. I jest lipa. Dobra, ty co jest? No, ile to jest procent szans? Różnie. No nie, no dobra, tutaj trolling poszedł niestety. Dobra, wróćmy jeszcze, Kinguin. Pokaż co masz do zaoferowania. Walnąłem się kurde kciukiem. Palcem w sensie, obok oka. Chcę zobaczyć, czy nie ma innych nowych. Ale nie, nie. To są te. Dobra, ee, dawaj jeszcze tego P P L-a, no. Polska górą. Polska górą. Urbanik. No ja te, te... Idziemy na tą skrzynkę. Na ten wi... Bo to widzisz, tu wszystko byłoby, ten odcinek byłby fajny, gdyby nie ta skrzynka. No nie, no jaki flame test, człowieku. Człowieku, co ty mi robisz? No szkur. Będę zaraz ten krzyczał. No, no blue play. No co to jest? Co to jest, ty? Jakie to są pro... No cztery procent, cztery, cztery, o, no ale teraz i to jeszcze dwie stówki, X D. Oj, słabo mi.
Dawaj, bo ten Sangal był spoko bardzo. No nie, no i teraz nawet on. Albo duch latał w oknie, albo się coś odbiło, albo ćma jakaś. O, e, dwie stówy? Szkoda, że nie lepszy stan. Albo już mam zwidy. Ja pierdzielę. Złotówka. Dobra, dziś tyle. Kod Rafikos, pamiętajcie o konkursach i co, i z fartem siema.